Sprawdź, ile wydaliśmy, żeby spędzić Sylwestra na Malediwach. Transport na lotnisko w Krakowie z Wrocławia oraz powrót to koszt 200 zł. Za loty w obie strony zapłaciliśmy 464 zł. Przesiadka w Abu Dhabi trwała 22 godziny, więc w tym czasie korzystaliśmy z taksówek 102 zł, zjedliśmy coś z lokalnej kuchni 92 zł oraz zrobiliśmy małe zakupy spożywcze. W Abu Dhabi wzięliśmy także nocleg, który kosztował 350 zł oraz wybraliśmy się na pokaz świateł za 56 zł. Po przylocie na Male kupiliśmy internet za 200 zł. Tak, internet jest tutaj bardzo drogi i musieliśmy dopłynąć na naszą docelową wyspę. Tutaj wybraliśmy droższy, ale szybszy transport speedboatem w dwie strony za 400 zł. Na naszej wyspie hotel mieliśmy ze śniadaniami. Kosztował on 1435 zł. W tej cenie otrzymujecie także sprzęt do nurkowania, leżaki, parasole na plażę oraz nielimitowaną wodę. Na miejscu jedliśmy w lokalnych restauracjach. Na jedzenie wydaliśmy 554 zł i w tej cenie była też sylwestrowa kolacja na plaży z nielimitowanym jedzeniem i piciem, z mięsem, rybami, owocami morza, makaronami, ryżem i tak dalej. Z dodatkowych atrakcji zdecydowaliśmy się na nurkowanie na rafie z żółwiami za 216 zł i uważamy, że ta atrakcja jest warta każdej złotówki. Na przekąski w sklepie, lokalne słodycze, pamiątki i tak dalej wydaliśmy 284 zł. No i ze względu na długą trasę i logistykę wzięliśmy także hotel przed wylotem przy lotnisku, który łącznie kosztował 397 zł. W sumie za tygodniową wyprawę wydaliśmy 4750 zł, czyli 2375 zł na osobę. Daj znać w komentarzu, czy to dużo, czy mało i zaobserwuj po więcej.